Gościem dzisiejszego Akademickiego Kwadransa Przedsiębiorczości jest pan dr Paweł Sadowski, pełnomocnik rektora do spraw rekrutacji.
Dzień dobry.
A skoro gościmy u siebie pełnomocnika do spraw rekrutacji, czyli porozmawiamy o rekrutacji.
No, mam nadzieję.
<laughs> Ja też mam taką nadzieję. Panie doktorze, studniówki mijają. Już czwarte klasy przygotowują się, trzecie klasy przygotowują się do matury, a jak matury, to za chwilę rozpocznie się rekrutacja na studia na naszym uniwersytecie.
Tak, tradycyjnie zaczynamy w kwietniu. To nie jest prima aprilis, ale 1 kwietnia dla nas rozpoczyna się ten proces, który będzie trwał kilka miesięcy. Najpierw kandydaci mogą się rejestrować u nas na kilkadziesiąt kierunków studiów, na studia stacjonarne, niestacjonarne. I pierwszy taki moment, w którym zaczyna się już ten właściwy proces kwalifikowania, to jest w przypadku Wydziału Artystycznego i w przypadku kierunku logopedia z audiologią na Wydziale Humanistycznym, to jest koniec czerwca tradycyjnie, natomiast już później wszystkie kierunki studiów stacjonarnych pierwszego stopnia i studiów jednolitych magisterskich to jest lipiec, no i wrześniowe, tradycyjne te rekrutacje, które dotyczą studiów drugiego stopnia.
Mhm. Zanim zapytam pana o takie techniczne sprawy dotyczące tego, gdzie szukać informacji na temat właśnie rekrutacji, jak to zrobić, jak się rejestrować, chciałabym zapytać najpierw o ofertę dydaktyczną naszego uniwersytetu. Z czego mogą nasi przyszli kandydaci skorzystać?
Oferta dydaktyczna uniwersytetu jest dosyć rozległa, bo kształcenie mamy na 12 wydziałach w sumie. Na wydziałach, które są zlokalizowane w Lublinie, czyli to jest 11 jednostek i jeden wydział zamiejscowy w Puławach. To są kierunki i ścisłe. Wiadomo, że mamy wydziały takie jak chemia, Wydział Biologii i Biotechnologii, Wydział Matematyki, Fizyki i Informatyki i Wydział Nauk o Ziemi i Gospodarki Przestrzennej, ale i oczywiście wydziały humanistyczne, Wydział Politologii, Pedagogiki i Psychologii, Wydział Prawa, Wydział Ekonomii jako kierunki ekonomiczne i Wydział Humanistyczny, który jest wydziałem, na którym odbywają się na którym odbywa się kształcenie na kierunkach typowo humanistycznych, oczywiście historia, filologia polska, neofilologia, więc ta oferta jest bardzo, bardzo szeroka.
Mhm. A jeżeli chodzi o kierunki studiów i jeszcze o liczbę, jaka jest przygotowana liczba miejsc w tym roku?
Kierunków studiów mamy ponad 70.
No to jest w czym wybierać.
To jest w czym wybierać. Tradycyjnie około 7,5 tysiąca miejsc przygotowujemy na kierunki stacjonarne i niestacjonarne dla naszych kandydatów. Zobaczymy, jak ta liczba będzie w tym roku wyglądała. Jeszcze nie mamy ogłoszonych zarządzeniem rektora limitów miejsc. To pojawi się dopiero w maju, ale już na tą rozpoczynającą się rejestrację kwietniową będziemy orientacyjnie znali te liczby, natomiast to mniej więcej jest około 7,5 tysiąca. W ubiegłym roku było to prawie 8 tysięcy miejsc i to są wszystkie miejsca, które no, dotyczą wszystkich kierunków studiów. Oczywiście mówię o liczbie globalnej.
Mhm. Ale to jest wspólna liczba na kierunki stacjonarne i niestacjonarne? Tak.
Tak, dlatego że no, zgodnie z tymi zmianami, które już związane są z nową ustawą, globalnie musimy podawać tą liczbę, dlatego że ona jest, na podstawie tej liczby szacujemy oczywiście wszelkiego rodzaju współczynniki dotyczące jakości kształcenia, które obligują uniwersytet do jej przestrzegania.
Mhm. Mhm. Dobrze, a to teraz powróćmy do tych kwestii technicznych. Jakie pierwsze kroki? Od czego trzeba zacząć, co trzeba zrobić, żeby można było zarejestrować się, jak wygląda cały system ten rejestracji na UMCS-ie?
No przede wszystkim najlepiej zapoznać się z naszą ofertą na stronie internetowej UMCS-u. Mamy zakładkę kandydat i w tej zakładce jest pełna oferta kierunków, które będą dostępne dla kandydatów. Zbliżają się drzwi otwarte w marcu, więc ja oczywiście zachęcam do tego, żeby kandydaci na tych drzwiach otwartych się pojawili. Natomiast proces sam rejestracji kandydatów zaczyna się 1 kwietnia. I każdy z kandydatów ma możliwość zarejestrowania się w zasadzie na dowolną liczbę kierunków. Nasza oferta jest dostosowana do różnych przedmiotów zdawanych na maturze, więc jest z czego wybierać. Kierunki są dosyć elastyczne w związku z tym co do rekrutacji, więc w zasadzie nie, oczywiście mamy kierunki specjalistyczne, na które wymagane są określone przedmioty, ale ta oferta jest tak szeroka, że każdy może sobie coś znaleźć do studiowania, no i oczywiście mając na uwadze swoją przyszłość później, co chce robić w życiu. Natomiast no, po tym procesie rekrutacji, który się odbywa za pośrednictwem tradycyjnie już od kilku lat dostępnego dla kandydatów systemu elektronicznej rejestracji kandydatów na stronie internetowej irkumcs.lublin.pl, Wypełnia każdy kandydat swoje dane osobowe, musi wybrać przedmioty maturalne, musi wybrać kierunki i zarejestrować się oczywiście poprzez zapis na kierunek, na kierunki lub kierunek, który kandydata interesuje.
Mhm. Wspomniał pan o tej zakładce kandydat, że tam jest pełna oferta naszego uniwersytetu. A jakie szczegółowe informacje się tam znajdują? Czego można się dowiedzieć? Bo podejrzewam, że o kierunkach takich jak na przykład pedagogika, psychologia, ekonomia, czyli tak zwanych tradycyjnych kierunkach, no to gdzieś ci kandydaci mogą mieć jakąś wiedzę. Ale jest bardzo dużo takich szczegółowych specjalizacji, takich nietypowych kierunków, które nie funkcjonują w takim, że tak powiem, potocznym obiegu. Czego można się dowiedzieć tam? A jeżeli nie w tej zakładce, to gdzie kandydat może się dowiedzieć dokładnie o czym, czego dany kierunek dotyczy i czego się może na nim nauczyć?
W zakładce kandydat, oprócz tych tradycyjnych kierunków, na które zawsze powszechnie jest jakiś duży, duży nabór, każdy kierunek jest opisany, więc nie tylko są to wymagania kwalifikacyjne, ale także jest tam informacja o efekcie kształcenia, no, efekcie, który pojawi się po zakończeniu studiów, czyli kto i co może po tych studiach robić, gdzie może podjąć pracę.
Takich bardziej powszechnych, bym powiedziała, powszechnie znanych. Mhm. Mhm. Myślę, że to jest bardzo ważna informacja. Mhm.
Ta informacja również jest na stronie rejestracyjnej, na stronie IRK. Przy każdym kierunku jest informacja o tak zwanej sylwetce absolwenta. W związku z tym to nie tylko to z nazwy, ale również, bo czasami nazwa jest dosyć ogólna, ale również to konkretnie, co kandydat będzie mógł robić, jaki zawód będzie mógł wykonywać, gdzie będzie mógł również podjąć pracę, bo my staramy się także kandydatom przekazać pewną wiedzę, że jeżeli kończą pewien kierunek studiów, to na przykład mogą pracować w policji, w służbie granicznej, iść do sądu, iść do banku, pracować, więc takie dokładnie.
Mhm. Mhm. Czyli takie przykładowe branże, tak? Przykładowe miejsca pracy, gdzie mogliby wykorzystać potem te kompetencje, które nabędą w trakcie studiów.
Oczywiście. Poza tym jest informacja o wszystkich naszych specjalnościach, bo wiadomo, że prowadzimy kierunki na przykład na Wydziale Chemii, ale chemii jako kierunków jest kilka. Mamy cieszącą się na przykład dużą popularnością chemię kryminalistyczną już od kilku lat, więc kandydat będzie wiedział dokładnie, co także i na tych studiach będzie się uczył podczas całego okresu 3, 5-letniego lub 3 plus 2, albo tylko na studiach drugiego stopnia.
Mhm. No właśnie, myślę, że ta informacja jest niezwykle istotna, dlatego że jakby w powszechnym obiegu, szczególnie na poziomie szkoły średniej, no, uczniowie nie mają takiej bardzo szczegółowej informacji, co mogą studiować, czym są specjalizacje na studiach, jak się w tym wszystkim poruszać.
Mhm.
Mówił pan o tym, że potencjalni kandydaci mogą się rejestrować na nieskończoną ilość kierunków, że tak mogę powiedzieć.
Nie ma teraz żadnego limitu, jeżeli chodzi o kierunki.
<clears throat>
My mamy kandydatów, którzy wybierają bardzo różne kierunki i specjalności. Kandydat w zasadzie limitowany jest tylko i wyłącznie ilością swoich zainteresowań i liczbą wpłaconych opłat rekrutacyjnych, no bo niestety, ale proces rekrutacji wiąże się z kosztami ponoszonymi przez kandydata na etapie rejestracji. Więc jeżeli kandydat wybiera kilka kierunków, to oczywiście wnosi kilka opłat rekrutacyjnych i to jest tylko jego limit. Zainteresowania kandydatów są tak czasami diametralnie różne, że spotykamy osoby, które kandydują na matematykę, na dziennikarstwo, na politologię, na ekonomię, na prawo, na na przykład kierunki neofilologiczne i jeszcze gdzieś się pojawi na przykład kandydat, który dodatkowo jeszcze zapisał się na geografię. Więc to jest bardzo duży wachlarz. W zasadzie rekordziści, ja patrząc na te kilka lat już w pracy przy rekrutacji, spotykałem osoby, które zapisywały się nawet na 8 kierunków studiów. Zupełnie o różnej problematyce dydaktycznej.
A czy już wiadomo, jaka jest wysokość opłaty tej rekrutacyjnej?
Opłata jest stała, 85 zł na kierunki, które nie wymagają egzaminów wstępnych, 130 na przykład na kierunki, które wymagają egzaminów wstępnych. Załóżmy, że jest to u nas Wydział Artystyczny w części tych kierunków takich jak na przykład jazz i muzyka estradowa czy grafika.
No właśnie, a jeżeli chodzi o, dobrze, że pan o tym wspomniał, jeżeli chodzi o te kierunki, które wymagają tych egzaminów wstępnych, to kiedy się gdzie można zdobyć informacje i kiedy te egzaminy się zaczynają?
Egzaminy wstępne na kierunkach na Wydziale Artystycznym i na tym wspomnianym przeze mnie na początku na kierunku logopedia z audiologią będą się odbywały trochę wcześniej niż ta właściwa rekrutacja na pozostałe nasze kierunki, dlatego że no, musimy przeprowadzić te egzaminy, kandydaci muszą się na nie zjawić, muszą zostać przeegzaminowani, muszą mieć informacje o wynikach. Tradycyjnie one się odbywają pod koniec czerwca i każdy z tych kandydatów po rejestracji, ta rejestracja na te kierunki jest trochę krótsza, dlatego że na pozostałe kierunki ona mniej więcej się kończy na początku lipca. Natomiast jeszcze tego dokładnie Nie potrafię powiedzieć, dlatego że przygotowujemy akty prawne, które będą regulowały dokładnie terminy. One się pojawią, myślę, że w ciągu 2-3 tygodni na naszych stronach internetowych już dokładnie z dziennymi poszczególnymi terminami. Natomiast kandydaci muszą się przygotować na te kierunki artystyczne chociażby do egzaminów pod koniec czerwca i każdy kandydat dostanie taką informację na indywidualne swoje konto założone w naszym systemie rekrutacyjnym z terminem, z godziną tego egzaminu i wtedy przystępuje do egzaminu.
Mhm. Czyli uporządkujmy to w pewnego rodzaju kroki. Pierwszy krok to jest rejestracja na stronie internetowej. Rejestracja rusza 1 kwietnia.
Kwietnia.
Następny etap to jest...
To jest no, uzupełnienie danych oczywiście i oczekiwanie na kwalifikacje. Kwalifikacje na kierunkach nie bez egzaminów będą w lipcu i w przypadku kandydatów, którzy będą przystępowali do egzaminów, no to oczywiście po tej rejestracji oczekiwanie na informację, kiedy odbędą się poszczególne egzaminy. No i po egzaminach jest oczywiście informacja o ich wynikach. Rozpoczyna się proces kwalifikacji. Myślę, że do połowy lipca kandydaci poznają wyniki kwalifikacji i dokonujemy, przedstawiamy kandydatom informację, ile punktów uzyskali, na ile możliwych miejsc. Zazwyczaj oczywiście dajemy trochę więcej kandydatów na tą dostępną liczbę miejsc, dlatego że kandydaci niektórzy nie podejmują studiów pomimo rejestracji. I kończymy rekrutację globalnie na studia pierwszego stopnia i studia jednolite magisterskie do końca lipca.
Do końca lipca. Potem jeszcze jest rekrutacja, jakby taki kolejny etap, tak? Jeżeli ktoś się nie dostał w tej pierwszej turze na studia, to jaki jest?
Jeżeli ktoś się nie dostanie w pierwszej turze, no to ma szansę jeszcze na drugą, ewentualnie na trzecią, ale to jest ten moment, który się kończy w lipcu. Natomiast jeżeli mówimy już o dalszej części rekrutacji, to oczywiście jest to rekrutacja wrześniowa, która w zasadniczej części obejmuje kierunki studiów drugiego stopnia, czyli te wszystkie, które są po zakończeniu, po uzyskaniu tytułu licencjata chociażby. I na to rekrutacja, na te kierunki jest prowadzona rekrutacja we wrześniu. Natomiast pojawiają się też i takie kierunki, gdzie na przykład nie wypełniliśmy limitu w lipcowej rekrutacji, to możemy ogłosić rekrutację dodatkową i ona będzie wtedy we wrześniu także na studia pierwszego stopnia. Oczywiście ta oferta już jest mniejsza, bo wypełniamy dokładnie zapełnionych, natomiast otwieramy się także na tych kandydatów, którzy nie zdaliby matury, bo tacy kandydaci się pojawiają.
No bo część kierunków zostanie już zapełnionych. Mhm.
Jednego czy drugiego przedmiotu ktoś nie zda na maturze, więc ma możliwość tej sesji maturalnej, poprawkowej na wakacjach i na początku września. I po ogłoszeniu dodatkowych matur, wyników dodatkowych matur, tych poprawkowych, mamy czasami jeszcze możliwość rekrutowania na te kierunki, na które nie wypełniliśmy miejsca, dla tych właśnie osób, które matury na początku nie zdały.
Dobrze, i przypomnijmy na koniec, bo już niestety czas nam się skończył, adres internetowy, pod którym należy szukać informacji.
irk.umcs.lublin.pl to jest strona rejestracyjna, tam są wszystkie opisy kierunków i na stronie UMCS pod zakładką kandydat wszystkie informacje dla kandydatów także są.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję bardzo.